Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z nowym vlogiem. Cześć! Dawno Was tutaj nie było na vlogu, ponieważ dawno nie nagrywałyśmy vloga, ale dzisiaj jesteśmy, mamy już kilka fajnych rzeczy ponagrywanych, więc Wam pokażemy między innymi, uwaga, uwaga, małe back to school Toli, bo też byliście bardzo ciekawi, więc Tola Wam pokaże, co kupiła do szkoły. A poza tym, jak zawsze, standardowo będą tutaj książki. Będzie też odpowiedź na Wasze pytanie, które zadajecie mi na Instagramie mnóstwo razy, czyli co dalej z kanałem, skoro Zuza się wyprowadza? Jeżeli jesteście ciekawi, to później Wam opowiemy, a na razie pokażemy Wam, jakie książki na tym vlogu będziemy czytać.
Najaktywniej ze wszystkich książek, które pokażę, czytam na pewno Żniwiarze, część drugą. Jestem już na um, dwusetnej stronie, z tego co wiem, i prawie większość przeczytałam w szkole, także bardzo dziękuję.
Wow!
Um, ale oczywiście e, na korytarzu jest głośno, także, ale jakoś sobie radzę. E, więc bardzo mi, bardzo mi się podoba. Denerwuje mnie jedna z, dwie bohaterki tak naprawdę. Um, jedna swoim charakterem i druga swoją nieporadnością. No ale w dalszym ciągu poza tym jest bardzo fajne.
A jak wygląda ta część w stosunku do tamtej? Bardziej się wkręciłaś, mniej się wkręciłaś?
Mnie się wkręciło, bo mniej się dzieje.
Aha.
A poza tym jakby, poczekaj. Nie, trochę was okłamałam, wcale nie. Ale obecnie nic się nie dzieje, więc dlatego tak ten.
Aha. I co jeszcze tu masz?
E, zaczęłam Smoczą Straż, ale później sobie przypomniałam, jak trudno mi się czyta Mula, więc jestem na dopiero dwudziestej ósmej stronie, bo no, ta czcionka jest malusie, malusieńka i nie wiem, nie czuję się na razie komfortowo z tą książką, więc jakoś tak troszeczkę ją odstawiłam. I oczywiście dalej jestem w połowie Dzieci Krwi i Kości, których um, sądzę, że po prostu już nie skończę, bo, bo nie.
No, nie każdą książkę trzeba kończyć.
Tak, i mam też na górze Enola Holmes, jeszcze nie zaczętą i mam nadzieję, że będzie fajna.
No to ja, do mnie dzisiaj przyszła książka od wydawnictwa kobiecego, jeszcze nawet nie rozpakowałam, żeby zrobić to z Wami, czyli Hurt Comfort. Hurt Comfort? Nie mam pojęcia, czy to mam czytać po angielsku, czy po polsku, ale jest to, słuchajcie, powieść polskiej autorki, która jest dla młodzieży i opowiada o nastolatkach, którzy są homoseksualni, z tego co wiem. Wydaje mi się, że na polskim rynku mało jest takich książek, albo przynajmniej ja o... Jak to się otwiera? Albo przynajmniej ja o um, małej ilości z nich słyszałam, bo większość tych właśnie L G B T Q Y plus, nie pamiętam jak to jest dokładnie, jest po prostu zagraniczna. Więc ciekawe, jak wypadnie w tym...
Albo to jest polskie, sorka, ominęło mnie to.
Tak. Tak, to jest polskiej autorki Weroniki Łodygi. Także będę czytać, bardzo mi się podoba taka minimalistyczna okładka.
Tak, piękne.
Więc to będę czytać i Wam na pewno opowiem, jak mi się podoba.
Książki z Geekerelli takie mają minimalistyczne.
Co więcej, zaczęłam Imię Wiatru Rothfussa, czyli książkę, jestem tu, na pięćdziesiątej stronie, książka ma osiemset pięćdziesiąt i to jest hard fantastyka, bo poprawialiście mnie ostatnio, że fantasy to jest łączone, nie, odwrotnie, fanta...
Fantasy. Fantastyka to jest łączenie sci-fi, horroru i fantasy. A to jest fantasy, tak? Dobrze powiedziałam?
Tak.
Tak czy siak. Jeszcze nic o niej nie, Wam nie opowiem i nie sądzę, żebym o fabule w ogóle mogła coś powiedzieć, bo jeszcze nic nie wiem. Ale zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Oprócz tego na e-booku, na e-booku, na Kindlu w e-booku czytam dwie książki, czyli All Systems Red i Czerwony Smok. Obie czytam po angielsku, yy, więc będę też Wam mówić, bo to sobie podczytuję po prostu tutaj. Yy, I to tyle, yy, co czytam. Także to taki mały, początkowy update czytelniczy od nas. My zabieramy się czytać, bo już jest wieczór, więc generalnie będziemy się powoli szykować, wiecie, już chillować i czytać sobie książki, więc odezwiemy się na pewno do Was jutro. No i co, zapraszamy Was do tego vloga. Bawcie się dobrze. Moja piękna szóstoklasistka!
A.
Ale influencer z Ciebie w tym stroju.
Masakra. Narka.
Cześć, jest sobota, godzina piętnasta i wybaczcie mój um, look, natomiast od rana czuję się kiepsko. Um, nie miałam za bardzo motywacji dzisiaj i siły się ruszać z łóżka, więc jestem w piżamie. E, ale poczytałam trochę książek, więc pomyślałam, że Wam opowiem, co udało mi się przeczytać. I przede wszystkim przeczytałam e, sto stron książki, która nazywa się Hurt Comfort, albo też po polsku Hurt Comfort, ponieważ nie wiem, jaki był zamysł autorki i jak mam to czytać, bo to jest polska autorka. To jest historia obyczajówka młodzieżowa opowiadająca o Arturze, który ma trochę problemów w życiu. Niekoniecznie to są problemy wielkiej wagi, typu, nie wiem, jest sierotą, który musi żebrzeć, żebrać na ulicach. To są problemy, które dotyczą każdego z nas i każdy z nas w nastoletnim swoim czasie po prostu z takimi problemami się zetknął. Są tu problemy związane z niepewnością tego, co będzie się działo w przyszłości, z samotnością, ze strachem z nieśmiałością. To są wszystko takie tematy, które tu się przewijają. I to już się przewija przez pierwsze sto stron. Widzimy, że Artur czasami sobie po prostu nie radzi. Mam przyjaciółkę Magdę, która jest troszkę taką wariatką, ale w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. No i poznaje w autobusie Janka. Janek jest chyba rok starszy albo w jego wieku, chyba w jego wieku. I Janek zaczepia go w tym autobusie, a on odpowiada językiem migowym, udając, że jest po prostu niesłyszący. No i tak się zaczyna, nawiązuje ich relacja. Czy podoba mi się początek tej relacji? Nie do końca, bo uważam, że relacje budowane na kłamstwie, nawet jeżeli to jest tylko taki, tak naprawdę od razu to się później wyjaśnia, że to nie była prawda, nie? Ale jednak ja nie lubię czegoś takiego. Ale o dziwo w tej książce mi to nie przeszkadzało jakoś bardzo. Co więcej, bawię się przy niej naprawdę dobrze. Ja nie wiem, czy to jest debiut, czy nie. Wydaje mi się, że może być. A jest napisany, uważam, świetnie. Jestem naprawdę ym, w wielkim podziwie ym, kunsztu literackiego, ponieważ jest bardzo lekki ten styl pisania, ale równocześnie niewymuszony. Dialogi, które są między bohaterami, są naprawdę naturalne, a to jest, uważam, największa trudność, żeby napisać młodzieżówkę, w której dialogi <laughs> będą dobre. A w tej książce naprawdę są w porządku. Mamy tutaj romans, który dopiero się, jak wiadomo, na tej setnej stronie gdzieś tam zaczyna tworzyć, ale wydaje mi się, że nie będę miała nic przeciwko jemu. E, chociaż ja nie lubię wątków romantycznych, tak myślę sobie, że ten... Mm, mam tutaj podobne wrażenia i przemyślenia jak w przy Geekerelli Ashley Poston, która bardzo mi się podobała. Myślę, że to może być taka moja druga obyczajówka młodzieżowa. Znaczy, nie chcę zapeszać, ale może tak być, że spodoba mi się po prostu równie um, bardzo jak Geekerella. Ja też podeszłam do tej książki z dość sporą rezerwą, ponieważ ja nie czytam zwykle takich książek, ale bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła i mam nadzieję, że do końca jakby utrzyma poziom, bo jak na razie mogłabym ją polecić Wam w ogóle z czystą ręką i no i tyle. E, oprócz tego nie przeczytałam nic, bo nie miałam trochę do tego głowy, mm, więc to taki już koniec update'u czytelniczego, ale pomyślałam sobie, że teraz opowiemy Wam, jaki będzie plan, taki trochę prywaty tu wrzucimy, jaki będzie plan na te kolejne miesiące, ponieważ wyprowadzam się z domu, wyjeżdżam. Więc na pewno jesteście ciekawi, jak kanał będzie funkcjonować. A więc tak, z ważnych informacji na temat mojej wyprowadzki. Gdzie się wyprowadzam? Tum, tum, tu, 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 tu. Poznań. Jadę do Poznania. <laughs> Nie był to mój pierwszy wybór, natomiast koniec końców jestem naprawdę zadowolona. Prawdopodobnie zostanę tam tylko na rok, na studiach, ale jakiś to początek jest. Idę na studia i tak wiem, że będą zajęcia online, natomiast ja będę na studiach, w których są wymagane też laboratoria, a więc część zajęć będę miała prawdopodobnie na dzień dzisiejszy na zajęciach, w sensie na sali, więc będę i tak musiała tam być. Dlatego zdecydowałam się po prostu no jak wiecie, wyfrunąć z domu, no kiedyś trzeba to zrobić. Jak w takim razie ten kanał będzie funkcjonować?
Zuzia będzie przyjeżdżać z Poznania na weekendy i będziemy nagrywać właśnie w weekendy, więc...
Bo ja z Poznania pociągiem mam dwie godziny, e, także to też nie jest jakiś dramacik. E, więc po prostu będę co weekend przyjeżdżać. Będziemy nagrywały dwa filmy w tygodniu na weekend, więc jakby one będą nagrywane trochę na zapas, więc jakby wybaczcie, jeżeli one nie będą aż tak akuratne. Jeśli chodzi o vlogi, mamy o tyle szczęście, że ja będę miała swój sprzęt w Poznaniu, tu zostanie sprzęt drugi, więc Tola będzie nagrywać, ja będę nagrywać, a potem to razem będziemy montować. A zresztą na weekendy też będziemy tego vloga trochę kręcić, więc spokojnie, słuchajcie, wszystko obiecujemy będzie po staremu. Kanał jest bardzo ważną częścią naszego życia, no ale też mamy właśnie swoje jakieś prywatne cele, więc...
Szkoła, studia.
Więc tak. Ale nie bójcie się, to nie będzie tak, że tylko ja będę nagrywać, absolutnie nie, bo ten kanał bez Tolki mojej kochanej nie istnieje.
No, by... A.
Także będziemy to robić dalej.
Buziaczka.
Czy coś jeszcze chcę Wam powiedzieć? Tak! W przyszłym vlogu prawdopodobnie będziecie mogli zobaczyć moje nowe miejsce zamieszkania, bo prawdopodobnie będzie vlog z mojej małej przeprowadzki. Dużo rzeczy nie zabieram, bo nie mam dużo rzeczy, <laughs> więc nie będzie to jakiś spektakularny vlog przeprowadzkowy, ale zobaczycie, mm, zobaczycie po prostu moje mieszkanko, które sobie będę wynajmować.
Ja też mam nadzieję, że będę przy tym zobaczeniu mieszkanka.
Tak, bo nie, nikogo jeszcze w tym mieszkaniu nie było, tylko ja byłam je zobaczyć.
No.
Co prawda wszyscy widzieli zdjęcia, no wszyscy widzieli zdjęcia, ale na pewno na żywo się to też inaczej zrobi, także też Wam pokażemy spokojnie.
Wstręciuch jeden.
Także to chyba tyle, co chcieliście wszyscy wiedzieć. Um, nie martwcie się, kanał będzie po staremu. Um.
Ale jak nas nie będzie, to będą rodzice, którzy będą nadrabiać za osiem osób.
No właśnie, tutaj jeszcze jedno ogłoszenie. Na pewno już większość z Was widziała, ale nasi rodzice założyli własny kanał na YouTubie oraz
Literaccy wbijać.
literaccy oraz Bookstagrama.
Tak.
Yy, także koniecznie zostawiamy Wam linki w opisie, ponieważ są prześmieszni. Także zapraszamy Was na kanał Literaccy koniecznie. No i co? To tyle. Widzimy się jutro przy nowym update'cie czytelniczym.
Często mnie pytacie, co mam na powiekach, a więc pokazuję Wam. To jest ten cień do powiek z Maka i numerek to... Yy, o, proszę bardzo.
Cześć wszystkim, jest sobota, godzina chyba siedemnasta i przyszłam Wam opowiedzieć troszkę o żniwiarzu. Jestem pięćdziesiąt stron dalej i uregulowały się charaktery niektórych postaci, <laughs> nie mogę Wam powiedzieć więcej. Postacie, o których mówiłam na początku, em, bardzo się poprawiły i trochę urosły w moich oczach, bo te, które mnie denerwowały, robią się po prostu coraz fajniejsze i fajniejsze, także to jest super i tak naprawdę to był jedyny powód, dla którego przez jeden dzień prawie nie tknęłam książki. Em, na razie jest no fajnie, fajnie. No i bardzo podobało mi się jeden z jednych z potworów tutaj wymienionych i no, mega mnie zaintrygowały, więc może jeszcze coś tam poczytam w internecie na ich temat. Także jak na razie pięć gwiazdek, znaczy może cztery, bo na razie nic mega, mega ważnego się nie dzieje, ale zobaczymy.
A coś oprócz tego jeszcze ruszyłaś?
Nie. Ale mam dzisiaj zamiar zacząć Enolę Holmes. <laughs> Także dam Wam znać, jak przeczytam coś więcej i najprawdopodobniej widzimy się jutro.
Czy ja jestem w ogóle prosto? Czy mnie słychać? Kto wie? Dowiem się w montażu. Słuchajcie, jest niedziela, godzina dziewiętnasta i przychodzę do Was z małym update'em czytelniczym, a właściwie nie aż takim małym. I mam nadzieję, że wyrobię się, zanim będzie ciemno, bo teraz jest taka pogoda, że za dziesięć minut będzie kompletny mrok, więc muszę się spieszyć. Przede wszystkim e, przeczytałam już trochę książki, wiadomo jakiej, nie będę trzeci raz czytać tytułu. E, i jestem tutaj, a więc na stronie dwieście pięćdziesiątej drugiej.
Bardzo mi się naprawdę podoba. Bardzo naprawdę. Uważam, że to jest jedna z lepszych młodzieżówek obyczajowych, jakie czytałam w ogóle. Wow, fanfary. Nie spodziewałam się tego po niej kompletnie, natomiast naprawdę mi się podoba, mam ochotę cały czas do niej wracać, wciągnęła mnie, jestem ciekawa, jak się skończy ta historia, jestem ciekawa, gdzie pójdą bohaterowie. Kibicuję Arturowi, bo uważam, że naprawdę zasługuje na dobre życie. Kto by się spodziewał tego po Zuzannie? No nikt. Coś, czego nie powiedziałam Wam wcześniej, a uważam, że jest bardzo ważne do zaznaczenia, to to, że jak wiecie, mamy tutaj wątek homoseksualny, związku homoseksualnego, natomiast co jest genialne w tej książce, to nie jest temat książki. To znaczy, oczywiście, że to jest bardzo ważna część i życia naszego głównego bohatera, i jego rodziny, i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest coś, na czym autorka się skupia. To nie jest coś, co jest przedstawione jako problem w tej książce. To jest po prostu część bohatera, część jego jestestwa i tyle. Fabuła opiera się zupełnie na czymś innym, a to, czy on jest w związku z mężczyzną, czy z kobietą, tak naprawdę dla całej fabuły, przynajmniej jak na razie, za dużego znaczenia nie ma i to jest świetne, bo za często w literaturze dla młodzieży mamy bohaterów, którzy są homoseksualni lub jeszcze jakiejś innej orientacji, którzy są wrzuceni tam tylko po to, żeby być po prostu y, tak przedstawicielem danej orientacji. Wiecie, o co mi chodzi. A w tej książce to jest tak naturalne, to jest tak niewymuszone. Sorry, że ja tak tu macham, ale wszędzie są komary, bo taki jest urok mieszkania na wsi przy rzece. Także wracam do domu, zanim mnie pogryzą. Książka... Pfu! Książka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i tyle. E, bardzo ją Wam polecam. Myślę, że mnie nie zawiedzie. Mam nadzieję, że końcówka też będzie dobra. Oprócz tego przeczytałam całe dziesięć stron Imienia Wiatru, więc wygląda, jakbym w ogóle nic nie ruszyła. E, podczytałam trochę All Systems Red i jestem teraz na czterdziestu procentach, ale dalej uważam, że jestem kompletnie nie w fabule i kompletnie nie rozumiem, o co chodzi. Nie wiem, czy to jest kwestia języka, czy to jest kwestia poprowadzenia w ten sposób historii, ale ja nie czaję. I zaczęłam słuchać w audiobooku Z miłości to współczuję. Świetny reportaż, naprawdę rzetelny, krótki, więc nie da się znudzić. Myślę, że na początek z reportażami, słuchajcie, jak najbardziej dobry. Jestem gdzieś tu, więc nie za dużo, ale dzisiaj słuchałam tylko przy okazji, jak grałam w Candy Crusha, więc yy, wiecie, w słuchawkach audiobook, na telefonie Candy Crush i tak mi spędził, yy, tak mi minął poranek. Także słuchajcie, to był szybki, naprawdę speedowy update czytelniczy, ale przysięgam, że zaraz mnie zjedzą komary, więc uciekam i widzimy się jutro.
Cześć, jest wtorek, godzina dwudziesta i przychodzimy skończyć tego vloga. Słuchajcie, ja mam taki trochę style, powiedziałabym, w kocu, dlatego że cały dzień dzisiaj przesiedziałam w domu, przeleżałam w łóżku. Tola z kolei dopiero co wróciła od ortopedy.
Fajnie. Jest dziewiętnasta, słuchajcie.
dziewiętnasta trzydzieści, prawie dwudziesta.
Prawie dwudziesta jest i ja dopiero jestem w domu, po całym dniu.
No.
Masakra, jestem padnięta.
Dlatego szybko kończymy tego vloga, żeby już Toli nie męczyć. No, także szybko Wam zrobimy ten update, bo mamy co do Wam do opowiedzenia i będziemy kończyć tego vloga.
E, zacznę ja. Skończyłam Żniwiarza. Nie sądziłam, że uda mi się to na tym vlogu, a jakoś tak szybko mi poszło, bo czytałam na przerwach w szkole i w ogóle. Troszeczkę się zawiodłam, ale tak ociupineczkę. Jakoś tak głównego wątku w ogóle, w ogóle do mnie nie wszedł główny wątek. Bardzo się zdziwiłam, że pani Hendel zrobi właśnie ten wątek jako główny wątek i nie wiem, czy on jest aż tak godny uwagi, bo za mało mam... Może ja to tak odbieram, może wy czytając tę książkę macie zupełnie inne przeczucia, ale ja to tak od... ja w ogóle nie zrozumiałam tego głównego wątku i nie, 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 po prostu nie.
Czyli książka była dobra, ale w porównaniu do pierwszego żniwiarza odrobinę rozczarowanie.
Tak, dokładnie. E, bohaterka jednak dalej trochę irytująca, no niestety nie mogę wam powiedzieć, kurczę, to mnie mega, mega, nie, mi się to nie podoba, że nie mogę wam powiedzieć, no ale trudno. I jeszcze jedna mała zgryzota. E, powiedziałam wam kiedyś, że dzieci mogą to czytać i właśnie niestety tą część niekoniecznie, bo jest tutaj dużo alkoholu, przeklinania i to takiego, powiedziałabym, mocnego, więc byłam mega zdziwiona w ogóle, jak to czytałam. Bardzo, bardzo fajne postacie, mimo wszystko, mimo tego, że dwie mnie irytowały, to reszta są tak kolorowe te wszystkie postacie. I uwaga, uwaga, jedna z nich, kobieta, która zostaje wprowadzona tutaj do akcji, skradła moje serce totalnie. Po prostu zauroczyła mnie tak swoim stylem bycia i w ogóle. Um, napiszę wam w komentarzach później, e, która to jest, także ze spoilerem na wszelki wypadek. No, po prostu mega mnie zauroczyła. Także mimo wszystko książka cztery gwiazdki.
Ja skończyłam dzisiaj Hurt Comfort, Hurt, wiadomo. Eee, I teraz tak, cała książka była bardzo dobra. Uważam, że to są solidne cztery gwiazdki. Będę ją z czystym sumieniem polecać. Eee, I naprawdę jak na obyczajówkę młodzieżową była e, po prostu bardzo dobra. E, końcówka. Końcówka nie była moim faworytem, była, była bardzo taka Wata cukrowa trochę.
Wiedziałam.
Um, I ja nie, nie przepadam za takimi zakończeniami historii. Um, natomiast generalnie um, to, jak główny bohater, czyli Artur, um, zmienia się pod wpływem historii, pod wpływem wydarzeń, które się tu dzieją, to znaczy dorasta i trochę dorośleje i mądrzeje, to jest bardzo fajne. Um, przede wszystkim mówię Wam, że to jest dobra rozrywka, ale też wartościowa książka. E, Tola, myślę, że spokojnie można ją czytać dwanaście plus, bo nie ma tu w środku nic.
Okej.
To jest po prostu romantyczne, to jest urocze. Także w ogóle dla fanów takiej literatury to uważam, że to jest obowiązkowa książka. A dla ludzi, którzy raczej takich książek nie czytają, ale chcieliby spróbować, to myślę, że też to jest dobry początek. Momentami czytało mi się to odrobinę infantylnie, to przyznaję.
No tak.
Ale nie było tego za dużo i nie było to jakoś tragiczne i dramatyczne, więc jak najbardziej gdzieś tam to byłam w stanie przełknąć. Także co, ode mnie to dostaje naprawdę wysoką notę i słuchajcie, bardzo dobra książka, wszystkim mogę ją polecać. Jeżeli byście byli ciekawi, gdzie jesteśmy, to po pierwsze światło jest takie, bo jest z góry, nie chciało nam się wnosić lampy, przepraszamy. A po drugie, to jest Toli pokój, jakbyście nie poznawali, to łóżko, łóżko, które zawsze nas pytacie, słuchajcie, ono jest z Ikei.
Takie łóżko. Tak.
<laughs>
<laughs> Tam są misie, więc kto się domyślił, to fajnie.
Teraz zaczynam Wielki Marsz Kinga, przeczytałam już dosłownie trzy strony, więc wow.
I co?
Czyta go też nasz tata, no na razie nic.
Aha.
<laughs> Czyta go też nasz tata, bo akurat mamy w tym momencie dwa egzemplarze, bo ten dostałyśmy od naszych dwóch widzek, Gosi i Julki, także bardzo Wam dziękujemy. Między innymi, bo wysłali nam wielką paczuchę.
O,
Także tam to zaczynam i jestem już przy końcu, a właściwie czekajcie, bo jeszcze nie przełożyłam zakładki. Jestem tu, czyli już dzisiaj skończę audiobooka. Bardzo, bardzo dobry reportaż o Omanie. Nie chcę Wam zdradzać za dużo, to się skupia ten reportaż na kobietach, które właśnie w tym Omanie sobie radzą i żyją. Nie spodziewałam się wielu z tych faktów, które tu dostałam, także mi się bardzo podoba.
wow, fajnie.
Jeśli chodzi o książki inne, to te na Kindlu dzisiaj kompletnie nie ruszyłam, a jeśli chodzi o Imię Wiatru, to przeczytałam dwadzieścia stron, czyli jestem na stronie siedemdziesiątej dziewiątej i jak na razie bardzo mi się podoba.
O, fajnie.
Czy Tola coś jeszcze przeczytała?
E, nie, przeczytałam tylko to, jakby skupiłam się tak tylko na tej książce, bo ostatnio, tak, mam zamiar zacząć Enolę Holmes, która jest gdzieś tam.
Czekaj, wezmę.
Enolę Holmes mam zamiar zacząć, e, a potem dostałyśmy od Wicki Justyny, którą bardzo, bardzo pozdrawiam, Zieleń Szmaragdu, czyli coś, na co czekałam chyba z dwa lata. Więc słuchajcie, no czas się zabrać, więc uwaga, uwaga, co Tola zrobi? Tola zrobi reread.
Będziesz czytała Czerwień Rubinu?
No oczywiście, bo ja już nic nie pamiętam.
Ja nie wiem, czy ja też bym sobie Czerwieni Rubinu jeszcze raz nie przeczytała.
No i piona, zrobimy to razem. Od tyłu <laughs> ja.
No, także słuchajcie, to tyle na dzisiaj od, od nas. Sorry, że taki dzisiaj trochę syfiasty ten ostatni klip, ale ja nie mam dzisiaj dnia, Tola jest padnięta, więc po prostu taki domowy, słuchajcie.
No.
E, także no.
Przysyłam wam buziaczki i mam nadzieję, że nie jesteście tak padnięci pod koniec dnia jak my. Mua.
E, a ja szczególnie, że ja nic nie robiłam dzisiaj poza montowaniem filmów.
<laughs> Tak, Zuzia jest padnięta leżeniem w łóżku.
Trochę tak jest. Oglądałam dzisiaj Euforię.
Zazdroszczę.
Drugi raz.
O, fajna.
Bardzo, ale dla dorosłych.
Mm. Zendaya chciałabym tam obejrzeć.
Wiem, Zendaya jest super.
Ponoć makijaże są też fajne.
Makijaże też są fajne, ale to do tego możesz sobie wpisać w Google, nie musisz oglądać tego serialu, bo jest zdecydowanie osiemnaście plus. Także to tyle od nas. E, życzymy Wam dużo zdrowia i dużo ciepełka i szczęścia i w ogóle wszystkiego. E, dzięki bardzo, że jesteście. No i co, my się żegnamy. Trzymajcie się zdrowo.
Trzymajcie się ciepło.
Cześć!